Ok. Jutro zajmiemy się poszerzaniem dalej zakresu e, ruchów w Twoim stawie biodrowym oraz w pachwinach, jednocześnie praktykując i szlifując e, przysiad. Już Ci pokażę. Bierzemy dziesięciokilowy talerz i tak. Będziesz ustawiał stoper i przez pierwszą minutę będziesz wykonywał przysiady. Po prostu. I powoli wstajesz. Nie przejmuj się liczeniem powtórzeń. Chciałbym natomiast, żebyś się skupił na oddechu. W mailu Ci dokładnie podam szczegóły, jak, jak będzie wyglądała sekwencja oddechowa i to jest bardzo ważne. Następnie, gdy upłynie minuta, będziesz odpoczywał w dolnej części przysiadu. I tutaj delikatnie się kołysz, pamiętaj, do swojego limitu, do momentu, w którym czujesz się komfortowo, gdy pojawia się dyskomfort, ból, cokolwiek, wracaj z powrotem. Lekko zataczaj kręgi, tak jak w przysiadzie z pucharem. Gdy minuta minie, tu sobie ustawisz, będziesz sobie patrzył na, na, na stoper, wstajesz i ponownie wykonujesz przysiady przez minutę. Wszystko podam Ci dokładnie w mailu, przez ile będziesz czas, przez jaki okres czasu będziesz to wykonywał, ale to zdecydowanie poprawi Ci jakość przysiadu, co oczywiście przełoży się również na przysiady na jednej nodze, gdyż większa mobilność i większy zakres ruchu w okolicach pachwiny i w stawie biodrowym ułatwia zdecydowanie wszystko, bieganie oraz przysiady.